Panie doktorze, na jak długo uodparnia nas szczepionka?
Na jak długo będzie, rozumiem, bo źle słyszałem pytanie?
Jak przyjmę szczepionkę, to jak długo nie będę musiał się chronić?
Tak. Wydaje się, bo to tego jeszcze też do końca nie wiemy, że to będzie okres dwóch, trzech lat. Takie są estymacje firm, które mają szczepionkę na rynku, z obu amerykańskich firm. I badania potwierdzają, że prawdopodobnie to szczepienie być może będzie trzeba powtarzać. Przez To też zależy od, oczywiście od sytuacji epidemicznej na świecie, bo jeżeli tego wirusa będzie mało, to prawdopodobieństwo zakażenia będzie niewielkie i pewnie nie będziemy musieli tak, tak często tego robić, ale wydaje się, że na okres dwóch, trzech lat będzie ta szczepionka chronić.
A w takim razie na ile chroni przechorowanie, na jak długo?
Przechorowanie wydaje się, że chroni nieco krócej. Zdarzają się pojedyncze przypadki zachorowań wtórnych, to już, prawda, po, powtarzamy to, powtarzam to po raz kolejny, które się zdarzają u osób, gdzie układ odpornościowy rzeczywiście został z jakichś powodów nadwyrężony, czy z powodu choroby, choroby przewlekłej jakiejś, czy z powodu samego koronawirusa. I ta odporność jest bardzo, bardzo niska, na bardzo, bardzo niskim poziomie. To jest oso- osobniczo zmienne, to bardzo trudno zresztą zmierzyć. To nie tylko poziom przeciwciał o tym decyduje. Nie mamy takiego jednego miernika, wskaźnika, który by powiedział, o, ty jesteś odporny, a ty jesteś odporny mniej czy bardziej. Tutaj możemy różne robić też analizy, ale jest to bardzo, bardzo indywidualne. I wydaje się, że w związku z tym zachorowanie no, będzie porównywalnie pewnie jak szczepionka, ale nieco pewnie krócej.